Czy znane jest Ci to uczucie, gdy wstajesz zbyt gwałtownie, a pokój na chwilę zaczyna pływać? Albo gdy sięgasz po coś na wyższej półce i nagle czujesz tę nieprzyjemną niepewność pod stopami? Myślicie, że to wina słabych nóg? Albo po prostu wiek? Błąd. Wasze nogi mogą być silne jak dąb, ale problem leży w tym, że wasz mózg przestał im ufać. Wyobraźcie sobie, że w waszym ciele działa wewnętrzny, super zaawansowany system G P S. Składa się on z trzech kluczowych części. Czujników w waszych stopach, które czytają podłoże, błędnika w uchu wewnętrznym, który działa jak żyroskop, oraz mózg centralnego komputera, który zbiera te wszystkie dane. U młodej osoby te trzy elementy komunikują się ze sobą błyskawicznie i bezbłędnie. Z wiekiem ta komunikacja, ta linia telefoniczna między nimi zaczyna szwankować. Pojawiają się zakłócenia. Mózg otrzymuje niejasne, spóźnione sygnały i wpada w panikę. A efektem tej paniki jest właśnie zawrót głowy i utrata równowagi. Co więcej, jeden codzienny rytuał, który wykonujecie dziesiątki razy dziennie bez zastanowienia, wstawanie z krzesła, aktywnie oducza wasz mózg utrzymywania równowagi. Pokażę wam, jak jeden mały szczegół w tym ruchu może zmienić absolutnie wszystko. Ale najpierw musimy obudzić fundament, czujniki w waszych stopach.
Metoda numer jeden to restart połączenia na linii stopy-mózg. To absolutnie kluczowe. Pomyślcie o tym, przez całe życie nosimy wygodne buty, chodzimy po miękkich dywanach. To wszystko sprawia, że setki tysięcy zakończeń nerwowych w naszych stopach po prostu zasypia, stają się leniwe. Mózg przestaje otrzymywać od nich wyraźne informacje o podłożu, o jego fakturze, o najmniejszych zmianach w nachyleniu. Dlatego naszym pierwszym zadaniem jest je obudzić, a zrobimy to za pomocą czegoś niezwykle prostego – piłeczki tenisowej. Jeśli nie masz tenisowej, może być jakakolwiek inna, mała i twarda piłka. Każdego ranka na siedząco po prostu połóż piłeczkę pod bosą stopą i zacznij ją powoli rolować. Przez jedną minutę. Poczuj, jak piłka masuje każdy centymetr twojej podeszwy. To jak poranna kawa dla twojego układu nerwowego. Każdy taki ruch wysyła do mózgu tysiące potężnych, wyraźnych sygnałów. Jestem tutaj, stoję na twardym podłożu, jestem stabilny. Obudzenie stóp to pięćdziesiąt procent sukcesu. Ale jeśli wasz żyroskop w uchu wewnętrznym wciąż wysyła do mózgu błędne dane, komputer centralny i tak będzie zdezorientowany.
Istnieje jeden trzydziestosekundowy ruch głową, który kalibruje go z zegarmistrzowską precyzją. Pokażę Ci go już za chwilę.
Nasze stopy już nie śpią i wysyłają do mózgu czyste sygnały. Czas teraz na drugą część naszego wewnętrznego G P S-u – błędnik. To nasz osobisty wewnętrzny żyroskop, znajdujący się w uchu środkowym. Często to właśnie on, a nie słabe nogi, jest odpowiedzialny za nagłe zawroty głowy. Dobra wiadomość jest taka, że możemy go bardzo łatwo skalibrować. A zrobimy to za pomocą niezwykle bezpiecznego ćwiczenia, które wykonasz na siedząco. Usiądź prosto na krześle. Stopy oprzyj płasko na podłodze. Teraz wybierz jeden nieruchomy punkt na ścianie przed tobą. Może to być obraz, kontakt, cokolwiek. Skup na nim cały swój wzrok. Nie odrywając wzroku od tego punktu, zacznij bardzo, bardzo powoli obracać głowę w prawo, a potem w lewo, jakbyś mówił nie. Ruch ma być płynny i spokojny. Twoje oczy cały czas są przyklejone do wybranego punktu na ścianie. Zrób tak po dziesięć razy w każdą stronę. To wszystko. Co tu się właśnie stało? Zmusiłeś swój mózg, aby ponownie zsynchronizował dane płynące z dwóch różnych źródeł. Z oczu, które mówiły nic się nie rusza, stoimy w miejscu, oraz z błędnika, który mówił uwaga, głowa się porusza. To proste ćwiczenie uczy mózg odróżniać prawdziwy ruch od fałszywych alarmów, co drastycznie zmniejsza ryzyko nagłych zawrotów głowy. Więc włączyliśmy stopy i skalibrowaliśmy żyroskop. Ale jest jeszcze jeden, podstępny wróg równowagi – strach. Sam strach przed upadkiem powoduje takie napięcie mięśni, które paradoksalnie samo w sobie prowadzi do upadku. Pokażę Ci mentalny trik, który uziemia ten strach w zaledwie trzy sekundy. Metoda numer trzy to nie jest ćwiczenie fizyczne, ale psychologiczna kotwica. To twoja tajna broń na momenty, w których czujesz nagły przypływ niepewności i lęku. Nazywam ją techniką zapuszczania korzeni. Gdy tylko poczujesz, że tracisz pewność siebie, że podłoga wydaje się niestabilna, zrób jedną rzecz. Zatrzymaj się. Weź jeden, głęboki, spokojny oddech. I teraz zamknij na sekundę oczy i wyobraź sobie, że z twoich stóp w dół, prosto w podłogę, wyrastają potężne, silne korzenie, dokładnie tak jak u starego, potężnego dębu. Poczuj w wyobraźni, jak te korzenie wrastają głęboko w ziemię, czyniąc cię absolutnie stabilnym i nie do ruszenia. Skup całą swoją uwagę na tym uczuciu solidności pod stopami. Ten prosty obraz mentalny ma niesamowitą moc. W ciągu trzech sekund przerywa w mózgu reakcję paniki. Twoje mięśnie, które przed chwilą były spięte ze strachu, natychmiast się rozluźniają. Twoje ciało przypomina sobie, że jest bezpieczne i stabilne.
Ta technika ratuje cię w kryzysowym momencie. Ale jak sprawić, by ta pewność siebie stała się twoim stałym, naturalnym stanem? W finale połączę wszystkie trzy metody w jeden trzyminutowy poranny rytuał, który na zawsze odmieni twój sposób chodzenia.
Poznaliśmy już trzy kluczowe metody. Obudziliśmy czujniki w stopach, skalibrowaliśmy wewnętrzny żyroskop i nauczyliśmy się mentalnej kotwicy, która uziemia lęk. Teraz pewnie myślisz, świetnie, ale jak mam to wszystko spamiętać i stosować na co dzień? I tu dochodzimy do najpiękniejszej części. Z tych trzech metod stworzyłem dla Ciebie niezwykle prosty, trzyminutowy poranny rytuał. Nazywam go protokołem pewnego kroku. To nie jest kolejny obowiązek, ale Twoja nowa, codzienna dawka pewności siebie. Oto jak to wygląda w praktyce. Po pierwsze, przez dwie minuty myjąc rano zęby. Postaw obok umywalki swoją piłeczkę tenisową. Przez pierwszą minutę, myjąc zęby, roluj ją pod jedną stopą. Przez drugą minutę pod drugą. Nie marnujesz ani sekundy, łączysz dwie czynności w jedną. Twoje stopy budzą się do życia, a ty dbasz o higienę. Po drugie, zaraz po umyciu zębów. Usiądź na krześle lub na brzegu łóżka. Poświęć zaledwie trzydzieści sekund na wykonanie ćwiczenia kalibrującego. Skup wzrok na jednym punkcie i powoli obracaj głowę w lewo i w prawo. To jak szybkie strojenie instrumentu przed koncertem. I na koniec obiecany bonus. Sekret prawidłowego wstawania z krzesła. Pamiętasz, jak mówiłem, że zły nawyk może osłabiać twoją równowagę? Tym złym nawykiem jest odpychanie się rękami od poręczy lub ud. To uczy mózg, że nogi są słabe i nie można na nich polegać. Od dziś, wstając, zrób to inaczej. Przesuń stopy lekko do tyłu, pochyl tułów do przodu, przenieś ciężar ciała na nogi i wstań, używając siły ud i pośladków, a nie rąk. Każde takie wstanie będzie mini treningiem równowagi. I to wszystko. Cały poranny protokół zajmuje trzy minuty. Trzy minuty, które przeprogramują twój wewnętrzny G P S. Trzy minuty, które dadzą ci pewność w każdym kroku, każdego dnia. Wyobraź sobie tę wolność, sięganie po coś z górnej półki bez lęku, zabawę z wnukami bez obaw o upadek, spacer po parku z podniesioną głową, a nie ze wzrokiem wlepionym w chodnik. To wszystko jest w twoim zasięgu. Napiszcie proszę w komentarzu, która z tych metod najbardziej do Was przemawia. Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie łapkę w górę. To dla mnie niezwykle ważny sygnał. I oczywiście subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych sprawdzonych sposobów na zdrowie i sprawność na długie lata. Dziękuję za Wasz czas i do zobaczenia.